Dzień dobry Państwu, godzina trzynasta trzydzieści, studio lublin kropka com kropka p l live na żywo i telewizja Niezależny Lublin. Zapraszamy dzisiaj na program ze specjalistą od kur, tak przynajmniej wczoraj pan prezydent go ochrzcił. No i myślę, że nie dziwią się Państwo, że w naszym programie uczestniczy również kura. Panie Pawle, co pan sądzi o tej kurze jako specjalista od kur?
No ja mogę mieć tylko jako obywatel tego kraju, który ma dosyć wstydzenia się za najwyższe władze w tym kraju, mieć nadzieję, że ten gwóźdź programu, w którym pod postacią kury będzie gwoździem do trumny dla pana Komorowskiego w jego kampanii prezydenckiej. I że może nareszcie będziemy mieli kogoś, kto nie będzie reprezentowany i popierany przez beton, bo jak wyjeżdżałem ponad dekadę temu z tego kraju, to te same gęby tkwiły w telewizorach, które widzę dziś. Tylko postarzały się o dziesięć lat.
Panie Pawle, okej, ale przypomnijmy widzom wczorajsze wydarzenia, jak to wczoraj było. Bardzo proszę o puszczenie filmu.
Nie szkodzi. Szkodzi wrzask, szkodzi specjalista od kur, szkodzi ten, który chce, aby wszystko gotować, co chodzi, fruwa i się rusza. Proszę Państwa, wygramy! Proszę o Wasze głosy dziesiątego maja. Nasza jest przyszłość, bo my chcemy Polski nowoczesnej. My nie chcemy specjalisty od kur i specjalistów od weta.
To ja może, pan prezydent już może odejść, myślę.
<laughs> No, kura się zrobiła aktywna. Gosiu, to będzie na, będziesz naszą kurzanką. Możesz zabrać tam kurę? O. Okej, wracamy do rozmowy. Panie Pawle, jak to w sieci krąży opinia, że ukradł pan wczoraj show panu prezydentowi Broniewskiemu. Yy, przepraszam, Komorowskiemu. Yy, dlaczego pan to zrobił?
No nie wydaje mi się, żebym komukolwiek ukradł show, wie pan to, panie redaktorze, jeżeli ktokolwiek może być okradziony, oskarżony o kradzież, to ja tu wziąłem ze sobą flagę polską, prawda, polski symbol narodowy. I jak widać, ja tutaj oddarłem dół z tej flagi, ponieważ na tej fladze było napisane, były napisane hasła wyborcze pana Komorowskiego łącznie z jego imieniem, nazwiskiem. Także jeżeli ktokolwiek może być tu nazwany człowiekiem, który zawłaszcza sobie coś lub przywłaszcza, lub wręcz kradnie, to ja bardzo bym chciał, żeby ludzie zdali sobie sprawę, że zawłaszczanie, kradzież symboli, najświętszych symboli narodowych przez jednostki, bez względu na to, jakie stanowiska w państwie piastują, jest kradzieżą. Jest kradzieżą nie tylko y, wartości, ale jest przede wszystkim bezczelną kradzieżą, zawłaszczeniem sobie wartości, które wyznajemy wszyscy, które szanujemy wszyscy, a przynajmniej powinniśmy szanować wszyscy, po to, żeby osiągnąć indywidualne korzyści.
To jest totalna bezczelność, to jest, to, to nawet wymyka się w ogóle mojemu pojęciu kradzieży. To jest po prostu no brak jakichkolwiek, wie pan, jeżeli robi to prezydent, żeby taką bezczeszczeniem takim, taką bezczelnością zawłaszczać najświętsze symbole narodowe, no to jak można twierdzić, że ja komukolwiek ukradłem show? Tam nie było show, wie pan. Jak ludzie mieli do wyboru posłuchać kolejnych, tak jak wielokrotnie mi, mi na to zwracano uwagę, że wiesz co, w sumie to mieliśmy do wyboru albo posłuchać nonsensów, które wygaduje ten człowiek, albo posłuchać kogoś, kto yy, zwróci na to uwagę, no to chyba lepiej posłuchać kogoś, kto wróci, zwróci na to uwagę, niż słuchać kolejnych nonsensów i zastanawiać się w ogóle, co ten człowiek ma na myśli. Wie pan, bo panie redaktorze, no, człowiek ten pośród wszystkich nonsensów, które on y, reprezentuje, pośród wszystkich bzdur, które on lans- lansuje, y, on y, również mówi o rzeczach bardzo niebezpiecznych. Mówi o zjawisku nowoczesnego patriotyzmu. Ja zacytuję tutaj, co on powiedział w podsumowaniu swojej pięcioletniej y, y, kadencji.
Kadencji.
Cytuję, nowoczesny patriotyzm jest dla mnie priorytetem. Czyli nowoczesny patriotyzm będzie priorytetem dla pana Komorowskiego, jeżeli on wygra kolejne wybory. Ja może przypomnę, za czym się kryje nowoczesny patriotyzm. Więc państwo, my wszyscy w Polsce będziemy musieli zapomnieć o naszych tradycjach, bo kłócą one się z tak zwanym różowym, prawda, trendem europejskim, światowym, unijnym.
Unijnym. Mhm.
Kłóci się to z naszymi wartościami patriotycznymi w sensie naszych powstań, pamięci ofiar, które ginęły za ten kraj, bez względu na to, po której stronie, bo wie pan, może, mogą nas różnić różnice, mogą nas dzielić różnice poglądowe, ale łączy nas jedno. Chęć, żeby Polska była Polską, żeby Polska była tu, gdzie jest, byśmy mogli tutaj zakładać rodziny, żyć, pracować i funkcjonować. To nas łączy. Ten człowiek mówi nam, że nasz patriotyzm, polski patriotyzm jest zły. Nam jest potrzebny nowoczesny patriotyzm. I nawiążę do tego, co powiedziała pani Bożena Dykiel, wobec której chapeau bas, która miała odwagę powiedzieć, sam pan słyszał, że jest to formacja złodziejska. Są to złodzieje. Oni zawłaszczyli państwo, zabetonowali to państwo, yy, obwarowali się, nie pamiętam dokładnej liczby ustaw, ale około ośmiuset ustaw przeszło, z czego kilka zawetował ten harcmistrz, prawda, yy, Komorowski. I w jakim państwie my żyjemy? On mówi o zgodzie narodowej? O jakiej zgodzie my mówimy? I przepaść między młodzieżą, która jest niewolniczą siłą roboczą na Zachodzie, a nomenklaturowcami, którzy mnie fizycznie atakowali na tym wiecu,
Do tego jeszcze wrócimy.
to jest przepaść. To jest przepaść. I ci ludzie stworzyli tą przepaść, bo tej przepaści nie było. Zawsze istnieje przepaść pokoleniowa między rodzicami, dziećmi, prawda, dziadkami i tak dalej. Zawsze istnieje jakaś różnica pokoleniowa, ale nie przepaść. Ten, ci ludzie wytworzyli przepaść. Dlaczego istnieje ta przepaść? Bo nomenklaturowcy, oni bronią tego, co jest. To jest kompleks Jonasza. Niechęć do zmian, bo ludzie boją się zmian, że utracą to, co im się wydaje, że mają do stracenia.
Panie Pawle, ale zadam panu takie pytanie. I To, że nie jest pan miłośnikiem prezydenta Komorowskiemu, to, Komorowskiego, to chyba nie, nikomu nie trzeba, nikogo nie trzeba przekonywać. Natomiast czy nie sądzi pan, że mimo wszystko prezydent jako głowa państwa wymaga pewnego szacunku?
Oczywiście. <laughs> Ja będę pierwszy, który to stwierdzi. Tylko proszę pamiętać o jednym, że żeby otrzymać szacunek, to trzeba ten szacunek reprezentować i okazywać. Jak, jak my mamy szanować człowieka, który nie potrafi pisać po polsku poprawnie? Jak mamy człowieka, który nie zna polskiej składni, ten człowiek się nie potrafi wypowiedzieć prawidłowo po polsku? Jak mamy szanować człowieka, który nie podchodzi do ludzi? Aby Zbigniew Herbert kiedyś w pięknym wierszu napisał, co różni dobrego króla, co można odnieść również do prezydenta, od złego króla. Dobry król rozmawia z ludźmi. Zły król przemawia do ludzi. Ten człowiek nadaje się tylko do przemówień, a proszę popatrzeć, jaki on ma styl przemówień. To jest bierutowski styl przemówień. Jego gestykulacje. To są... Przecież to jest, to już nawet nie jest śmieszne. To jest tragedia. Ja jak wyjeżdżałem z tego kraju, wyjeżdżałem między innymi, bo wstydziłem się Wałęsy. Wstydziłem się tego, w czym jest ta, ten kraj, w czym tkwiłem, ta niemożność młodych, ambitnych, zdolnych, innowacyjnych umysłów, przebicia się, żeby coś nam, jakoś to rzeczywistość sprawić, żeby ona była piękna, przyjazna. Wyjechałem stąd, myśląc, że na zachodzie będzie mi lepiej. Pomijam to, że popełniłem indywidualnie błąd, personalny błąd. Nabyłem jakieś doświadczenie, poznałem języki, poznałem nowych ludzi. Co jest naj, najciekawsze, popatrzyłem z perspektywy na Polskę, co niewielu jest dane. I ja widzę, co przychodzi do Polski, co już tam jest, co już od czego tam się odchodzi, a co najciekawsze, my to przyjmujemy. I nasze elity polityczne, oni to przytulają się do tego i mówią nam, że to jest dobre. Przypominam, na zachodzie już tego odchodzą. Oni to zjedli, część od tego umarła, a część choruje do dziś. A nasze...
Znaczy, co pan ma tutaj na myśli na przykład?
Mam na myśli G M O, mam na myśli G M O, które w wielu krajach jest zakazane. Mam na myśli fracking, który w wielu krajach jest zakazany, a u nas wciąż się go promuje, przez P G N I K między innymi. Mam na myśli wyprzedaż majątku narodowego, gdzie na Zachodzie, w sztywnych, twardych, kapitalistycznych krajach mówi się, że pewne gałęzie gospodarki nie powinny być prywatyzowane, bo to doprowadza do przepaści, yy, prawda, w, w dochodzie rodzin. Prawda? Powstaje, yy, powstaje ta oligarchia, którą znamy z Ukrainy, prawda, i między innymi z Rosji, w której, z którą walczy Putin. I powstaje yy, druga część, oczywiście klasa średnia jest wyniszczana i u nas się marzy o powstaniu klasy średniej. W tych warunkach nie ma możliwości, żeby u nas powstała klasa średnia. W naszym systemie ekonomicznym i politycznym nie ma takiej możliwości, żeby powstała u nas coś takiego jak klasa średnia. I, no, i nigdy u nas taka klasa nie powstanie. U nas jest, była, jest i będzie klasa feudalna, ośmielę się tak to określić, i klasa, która pracuje na tych feudałów. I to wszystko.
Panie Pawle,
Także szacunek, ja mówię, jak najbardziej. A dla kogoś to ten szacunek reprezentuje. Ten człowiek do nas nie wyszedł. Przecież on mógł zejść, podejść do mnie i powiedzieć, po co pan do mnie krzyczy? Możemy porozmawiać. Miał borowców tyle. Dlaczego on nasłał na mnie ich po, po wszystkim?
właśnie bo chciałem o, o tym jeszcze powiedzieć, bo też dzisiaj żeśmy opublikowali materiał taki, no nie wiem, czy, znaczy może i zabawny, jak pewien borowiec, a przynajmniej ktoś podający się za borowca,
Nie no, miał legitymację. Wszyscy trzej mieli. Mieli słuchawki w uszach, także...
aha, zaczął pana przepytywać po wiecu. To jest kompletnie bez sensu, prawda?
Tak.
Bo jeżeli pan stanowił jakiekolwiek zagrożenie, już nie, nie w sensie fizycznym, ale w sensie organizacyjnym, no to ja rozumiem, że sensowna by była interwencja przed, prawda? Pan się nie ukrywał, tą szczekaczkę miał pan, prawda?
No w trakcie.
I tą tubę do, nagłośniającą. I yy, pan, no, roz, po części można powiedzieć, że rozmawiał z prezydentem.
W pewnym sensie tak.
W pewnym sensie tak było. No więc właśnie, no więc ci funkcjonariusze ochoczo wzięli się do pracy po zakończeniu już tej całej części oficjalnej, prawda?
Tak.
O co tam chodziło? Jak to przebiegło? Bo jest film, ale pańskie
Znaczy no, <laughs> było to dla mnie zaskakujące, bo ja jak zobaczyłem, że prezydent zszedł z tego podestu i tam się zrobił kordon prowadzący do bronkobusu, bronkobusa, no to ja po prostu da, dałem sobie spokój, po co miałem tam już się dalej, prawda? Zobaczyłem, że to już się cały happening skończył.
skończył. Mhm.
Moja rola się skończyła. Mi chodziło tylko o to, żeby ten człowiek nie miał możliwości gadać tych swoich nonsensów, yy, prawda? I prać ludziom mózgi już, yy, chociaż bardziej się chyba nie da. Yy, I I dałem za wygraną i odwracałem się, żeby się skierować w kierunku Wydziału Politologii. Po czym ktoś złapał mnie za, od tyłu złapał mnie za łokieć, po czym się odwróciłem i znalazłem się w otoczeniu trzech, prawda, ludzi ze słuchawkami w uszach, ubranych po cywilnemu. Dwóch po moich stronach, jeden naprzeciwko mnie w niebieskiej czapeczce i po chwili nadszedł jeszcze jeden po cywilnemu, który, jak się później okazało, był policjantem, tajniakiem policyjnym. No i zaczęło się przesłuchanie. Zaczęło się przesłuchanie kuriozalne, bo zacząłem być, no zacząłem być wypytywany, co, wypytywany, co ja miałem na myśli, mówiąc bat.
Na jakiej podstawie?
Co to, co ja rozumiem jako bat.
No to jest na tym filmie, prawda?
No ja, więc ja tego człowieka zacząłem pytać, znaczy ja zacząłem pytać, czy jestem zatrzymany, czy jestem przesłuchiwany, bo nie pozwolono mi odejść.
Odesłał pan do słownika. Mhm. Mhm.
Więc jest to pozbawienie wolności. Yy, Po czym on stwierdził, powoływał się na jakieś w ogóle paragrafy, powie, oczywiście wylegitymował się, że jest z Biura Ochrony Rządu, prawda, kazał mi czytać swoją legitymację. Ja powiedziałem, że ja nie będę czytał pańskiej legitymacji, bo nie muszę tego robić. Pan twierdzi, że jest z Biura Ochrony Rządu, to wszystko. Czy ja jestem zatrzymany, mówię, czy jestem aresztowany.
Mhm.
Więc on i tak, i nie, bo tak, z jednej strony mogłem odejść, bo mnie otoczyli, a z drugiej strony zadawał mi pytania, więc ja cały czas próbowałem dojść, o co chodzi. On natomiast jako man, jak mantrę powtarzał, yy, co to znaczy bat, co to znaczy bat, co to znaczy bat. Wie pan, no ja nie czuję się, bo w obowiązku, po pierwsze, gdybym był zatrzymany i oskarżony, to znam swoje, swoje prawa, ja nie muszę składać wyjaśnień.
Mhm.
Po drugie, mam prawo żądać, żeby był obecny, załóżmy, prawnik.
Adwokat.
Także ja wiedziałem, że ja się znajduję w jakiejś sytuacji, która ma wszelkie znamiona bezprawia.
Mhm.
Jak ten człowiek zobaczył, że nie da się mnie zastraszyć potencjalnymi jakimiś tam zarzutami, przestępstw, jakiś artykułu sto dziewięćdziesiąt jeden i tak dalej, yy, próbował mi...
Do lat dwunastu włącznie.
Tak, tak, tak. O, co ciekawe. <laughs> No ciekawe. <laughs> Yy, specjalista od kur może skończyć jako specjalista od terroryzmu. <laughs> W każdym razie skończyło się na tym, że sfrustrowany, że nie może wydobyć ode mnie informacji, które znajdują się w każdym język, słowniku języka polskiego, skierował swoją twarz i zaczął mówić, że w takim razie ten pan nie chce ze mną współpracować, do policjanta, to będziemy kontynuować, proszę czynności, proszę zatrzymać i będziemy kontynuować tę rozmowę, przesłuchanie na, na posterunku. Po czym ja powiedziałem, no, no dobrze, no to w takim razie, i on do mnie jeszcze dalej tam zaczął mówić, ja mówię, powtarzam panu, czy ja jestem zatrzymany, czy jestem aresztowany. I w momencie, jak zauważył, że policjant zrobił taki gest, że umył ręce po prostu, że on nie zamierza w tym brać udziału, jak zauważył, to zaczął mówić, ja pana nie zatrzymałem, ja pana nie przesłuchiwałem.
Mhm. Mhm.
No bo zobaczył, zdał sobie sprawę, że cała sytuacja, w której brał udział, którą sam wytworzył, ten Borowiec, jest bezprawna.
Co? Mhm. No, wrzuciliśmy ten film dzisiaj rano na nasz portal i od tamtej pory y, zaraz zadzwoniłem do, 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 do pana Aleksandrowicza, rzecznika prasowego BOR-u. Obiecał się skontaktować, ale mamy godzinę czternastą i tego kontaktu nie ma. Natomiast poprzez via Twitter skontaktował się z nami były rzecznik, były, były dowódca BOR-u. Wyleciał mi w tej chwili z głowy to ten, tam cytujemy z ten, który określił akcję jako kompletnie nieprofesjonalną, a już no, osobiście mnie to naj, najbardziej śmieszyło, śmieszyło w wypowiedzi tego strasznie uczonego pana Borowca, jak użył sformułowania, że wolno nagrywać, ale nie wolno publikować. To jest dla mnie mistrzostwo świata. Wolno nagrywać.
Nie no, było to, człowiek wiedział, że może tak, wie pan, ja, proszę zauważyć, jak, panie dyrektorze, jak, była to, jak było to podium, prezydent był witany przez człowieka w takim ciemnym płaszczu, zresztą ja sam byłem w ciemnym płaszczu, ale prawie dwa razy, przynajmniej wizualnie starszego ode mnie pana, w ciemnych okularach. Ja od pierwszego momentu, jak zobaczyłem tego człowieka, to miałem wrażenie, że oto zmartwychwstał Jaruzelski i wita Komorowskiego.
A to kto był w tych okularach?
Nie pamiętam, to był jakiś profesor, wiem, że to był jakiś szef biura wyborczego Komorowskiego tu na Lubelszczyźnie, tak.
Yy, prof... Aha, to on jest, tak? To chyba chodzi o profesora Harasimowicza, byłego rektora U M C S-u skądinąd.
Chyba tak, chyba tak. No, to chyba będę w tarapatach, bo studiuję na U M C S-ie.
No ale to, był, to jest były rektor.
Rozumiem. W każdym bądź razie no, człowiek w tych, w tych okularach, z wyrazu twarzy, z postury no, i zachowania przypominał mi po prostu zwykłego y, Jaruzelskiego. No, bo Jaruzelski był często widziany właśnie w takich płaszczykach, prawda, i, i w ciemnych okularach y, i zazwyczaj się nie uśmiechał, ponieważ jak wszyscy wiemy, miał zepsute zęby. Bał się dentystów pan generał.
A propos, zostawmy profesora, darujmy mu, ale Niech pan powie o osobistych odczuciach. Jak to było? Kiedy pan wymyślił tą akcję przede wszystkim?
Ja jej nie wymyśliłem, to było absolutnie spontaniczne.
No, tak, przechodziłem z tragarzami i ten.
No nie, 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 nie do końca.
Przecież to, nagłoś...
Koledzy...
ten, to do nagłośnienia, no to się z nieba nie spadło.
A nie, nie, to to zakupiłem za granicą, bo za granicą też byłem dosyć aktywny. Chodziłem na różne manifestacje i tak dalej, przeciw G M O, przeciwko NATO i tak dalej, i tak dalej, co zresztą jest upublicznione.
Aha.
Posiadałem to w, w miejscu, gdzie, gdzie, gdzie mnie...
Czyli to prywatne pana było?
To jest prywatny mój sprzęt, ja go sobie zakupiłem już kilka lat temu i wykorzystuję go właśnie do celów społecznych.
Mhm.
Chciałbym zaznaczyć, bo łączy się mnie tam z ruchem Korwina, z, z, z Partią Narodowców. Nie jestem członkiem partii, nie byłem nigdy członkiem żadnej partii, jestem osobą absolutnie apolityczną. Mam pewne sympatie, natomiast jest to moja prywatna sprawa, dlatego w pewne akcje się angażuję i wspieram ludzi, a w pewne absolutnie nie, bo uważam, że, że nie warto lub nie reprezentuje to mojego, moich wartości. Także zaznaczam tu silnie, że nie jestem osobą związaną politycznie z ża- ża- żadną partią. Było to spontaniczne. Koledzy ode mnie z Wydziału Politologii U M C S powiedzieli mi, że będzie taka, będzie wizyta Komorowskiego. Powiedzieli mi o której, że będzie o czternastej. Poprosiłem kolegę, żeby mnie zawiózł.
Z tego, co się ja orientuję, to początkowo miała być tam pod Lubelskim Centrum Kultury, tylko ktoś wpadł na to, że plac pod Centrum Kultury ma, nosi imię prezydenta Kaczyńskiego. I ktoś się tam zreflektował i został przeniesiony wiec na plac Litewski. To taka ciekawostka.
No ciekawostką jest też, że ten plac wcześniej nazywał się od imienia dzieci z Pahiatua, czyli dzieci tych sybirackich rodzin, które przez Iran dostały się później do Nowej Zelandii, bo Polska się ich wyrzekła.
No właśnie, bo tak z tego co wiem, pan między innymi w Nowej Zelandii był, prawda? Będąc za granicą.
No między innymi. Na szczęście, nieszczęście, ale byłem. W każdym razie mówię, na drugim końcu świata, nie tylko tam, ale mówię, mam perspektywę i jest mi po prostu potwornie wstyd.
Na drugim końcu świata.
Jak Wałęsa był prezydentem, wstydziłem się totalnie. Wstydziłem się totalnie. Ten człowiek zaprzedał wszystkie wartości Solidarności, wszystkie wartości, o które ludzie przelewali krew, za które walczyli, za które się solidaryzowali. Zaprzepaścił nadzieję, wiarę i miłość Polaków. Ja zaryzykuję takie stwierdzenie. Przyszedł po nim wiadomo kto, pan Kwaśniewski, który wbił tylko gwoźdź do trumny, moim zdaniem. Wbił, wbił tylko gwoźdź do trumny, sprawił pozór praworządności, demokracji, pluralizmu. Wszyscy wiemy, jak to się skończyło. Następnie mieliśmy prezydenta Kaczyńskiego, świętej pamięci. Człowiek ten mnie często dziwił, często irytował, ale nigdy się nie wstydziłem. Po czym nastał pan Komorowski. I ja naprawdę, naprawdę mam wrażenie, że ja się wstydzę jeszcze bardziej niż za Wałęsy. Bo Wałęsę tłumaczyło to, że był prostym chłopkiem. Prostym chłopkiem, roztropkiem. Ten jego styl, no to, to każdy z politowaniem na to patrzył, każdy na to przymrużał oko, bo każdy wiedział, że po nim się nie można nic więcej spodziewać. Natomiast Komorowski, historyk, człowiek rzekomo z wykształceniem.
Podobno z rodziny hrabiowskiej.
<laughs> Wie pan, jak my mamy mieć takich hrabiów, to, <laughs> to ja się nie dziwię, że żyjemy, że żyjemy w pseudofeudalizmie. No.
Panie Pawle, to na koniec może. Nie obawia pan się, że teraz, nie wiem, właśnie coś na studiach będą jakieś problemy, albo może znowu jakaś tam telefony dziwne, albo coś takiego. Zamachnął się pan w jakimś sensie na władzę.
Ja myślę, że na to władzę, to ta władza to na nią nie trzeba się za bardzo zamachiwać, bo słyszałem, że ktoś tam za krzesło, na które chciał, żeby tam pan prezydent Komorowski usiadł, to podobno jest w areszcie. No. Ja uważam siebie za człowieka kulturalnego. Jestem na pewno, lubię kontrowersyjne sprawy, lubię się opowiadać po pewnej ze stron, nie lubię poprawności politycznej. Otwarcie wyrażam swoje poglądy, ale uważam, że utrzymuję to w granicach rozsądnych i w granicach kultury. Oczywiście wszystko można interpretować jako obra- obrażające, no ale wracaj na Mazury, macać kury, no przepraszam bardzo, ten człowiek nie ma najmniejszych kwalifikacji do tego, żeby reprezentować ten naród. A, jeż- a ja już pomijam kwalifikacje konstytucyjne, to jest głowa państwa, to jest prezydent. Jeżeli ja mam prezydenta, z którego ani ja, a nie spotkałem ani jednego młodego człowieka, który mi powiedział, kurde, mamy fajnego prezydenta, ani jednego, a jestem osobą dosyć publiczną, rozpoznawalną, mam kontakt z młodymi ludźmi na uniwersytetach i tak dalej, na mediach, w mediach społecznościowych, ani jednej osoby. No to jeżeli taki człowiek reprezentuje kilka starowinek, nomenklaturówek, które mnie fizycznie atakowały, próbowały zniszczyć mi tubę, próbowały wyrwać mi megafon z ręki, no to o czym my mówimy? W jakim kraju my żyjemy? I ten człowiek mówi mi o zgodzie, bezpieczeństwie. Jakim bezpieczeństwie? On wysyła naszych żołnierzy do wojen, które dziś wiemy, że inicjatorzy tych wojen są zbrodniarzami wojennymi. Więc on, i on mówi nam o bezpieczeństwie, on wysyła naszych żołnierzy do Iraku, gdzie Irakijczycy są mordowani, gwałceni, prześladowani, torturowani i my się pewnego dnia obudzimy i powiemy, cholera, u nas zrobili zamach terrorystyczny. My się nie powinniśmy już dziś dziwić, że to nastąpi, dlatego że jeżeli bierzemy udział w masowych morderstwach, w gwałtach, prześladowaniach i torturach, to prędzej czy później ta spirala niesprawiedliwości, nienawiści wróci do nas i nas uderzy. I to on będzie temu winny. Nie terroryści, którzy przeprowadzą ten atak. Tylko on. Bo to on wysłał naszych żołnierzy tam, żeby walczyli jako zwierzchnik sił zbrojnych. To on naraża ten naród. To on wikła nas w to, że jesteśmy zamieszani w tortury na naszym terytorium przeprowadzane przez C I A, niezgodne z naszą konstytucją, niezgodne z naszym kodeksem karnym, niezgodne, niezgodne z umowami międzynarodowymi, które wyraźnie zabraniają wszelkich praktyk to, y, rozumianych jako tortury. Katowali tam Palestyńczyka do takiego stopnia, że wybili mu oko. I to się działo na naszym terytorium, w naszym kraju. My jesteśmy traktowani jak Republika Bananowa. Dzięki takim władzom, jakie mamy w tej chwili, dzięki P O. Jeszcze raz powtórzę, jak ja ich rozumiem. Platforma oszustów. Postkomuniści. Postnomenklatura. To jest beton. Jeżeli tego betonu nie rozbijemy, to obudzimy się w faszyzmie. Faszyzm jest wtedy, jeżeli rząd i elity robią wszystko albo prawie wszystko wbrew woli większości narodu. Wtedy mamy do czynienia z faszyzmem.
Bo władza mówi, że ma legitymację, bo wie lepiej. W tej chwili mamy system wyborczy tak skonstruowany, że mamy progi wyborcze, wszystko, nie, niemożność przebicia się do mediów, bo prawda, mamy takie coś, że pieniądze są dawane za poparcie. No, co to jest? No, jak młodzi ludzie mają się przebić z ideami? Jak nowe partie mają się przebić z pięknymi ideami? Z chęcią zmiany czegokolwiek? To nie ma szansy, system jest zabetonowany. O tym zresztą bardzo wyraźnie mówi wielu ludzi.
Okej, smutne te słowa, no i mocne, no ale boję się, że niestety w dużej części prawdziwe. Panie Pawle, dziękuję panu bardzo za rozmowę. Zaczęliśmy żartobliwie, kończymy troszeczkę smutno, no ale nasza rzeczywistość może jest taka rzeczywiście, że nie możemy sobie pozwolić, żeby z, z niej za bardzo żartować, tak jak no, są te słowa piosenki Pietrzaka jeszcze z lat osiemdziesiątych, że Polska była Polską, prawda?
Ten. Aby Polska była Polską. I chciałbym tylko jeszcze na koniec podziękować pani poseł Marzenie Machałek za subskrypcję na Twitterze. Także bardzo dziękuję. I jeszcze chciałbym tylko powiedzieć, że pan Komorowski stwierdził w pewnym momencie, już poza tym, że obsesyjnie mówił o tym, że odnosząc się do specjalisty, do kur, powiedział też, że skierował to do mnie i do kilku innych protestujących, jesteście scenografią w moim teatrze. Niech pan pomyśli, jakie jest umysłowe nastawienie tego człowieka. On traktuje Polskę i Polaków jako teatr, własny teatr, w którym on nami manipuluje kukiełkami. Czyli jego świadomość posiadania władzy i możliwości manipulowania jest potworna. My jesteśmy kukłami, scenografią w jego teatrze. To są jego słowa.
Okej, dziękuję bardzo za wizytę w studiu niezależny lublin kropka p l.
Ja również dziękuję.
A Państwu dziękuję bardzo za uwagę i zapraszamy na kolejne programy w naszym programie, w naszym, na kolejne programy w naszym studiu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.